Tu żeglowanie na Safranie. Agnieszka i Włodek, witamy ponownie. Dzisiaj zapowiadają w nocy zadymkę i jutro rano zmianę, ma przechodzić front, zmiana pogody, wiatry będą kręcić, mają być bardzo silne, mogą być burze, więc postanowiliśmy schować się w bezpieczną mysiej dziurze właśnie, zalec.
Mysiej dziurze.
I szukamy takiego miejsca i w tej chwili właśnie zobaczcie, gdzie staramy się wejść. W naszej locji jest napisane, że tutaj tędy można przejść. Jest rzeczywiście nabieżnik na Norrklobbarna i tutaj wchodzimy między te dwie malutkie skałki. Tak to mniej więcej wygląda. <laughs> Trochę mamy duszę na ramieniu, zobaczymy, jak to nam pójdzie.
Tutaj.
W realu wpływamy na płyciznę między skałki, w taką szczelinę między wyspami.
Bardzo szybko spada.
Bardzo szybko spada nam głębokość. No i patrzymy. Ja stoję w okularach i się przyglądam, aczkolwiek woda jest mętna i niewiele widzę. No zobaczymy, jak nam to pójdzie. Skała po lewej, skała po prawej i wąska szczelina przed nami. Przed nami nabieżnik, który się już nam troszeczkę rozjeżdża, ale trzymamy się środka, bo już zakręcamy w tą cieśninkę wąską. Za tą cieśninką mają być dwie wysepki i taka bezpieczna zatoczka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Płyniemy dalej. Jest tu pięknie, już jest dosyć zacisznie. Chmury się zbliżają, już nas dogoniły.
Ale spokojnie jeszcze mam nadzieję, że zaparkujemy, zakotwiczymy w cudnym i bezpiecznym miejscu.
No i zacumowaliśmy, jak widać, bardzo blisko pionowej ściany skalnej, w której już od dawien dawna są takie T-kształtne, no nazwijmy to polery cumownicze, haki wkręcone. Zaraz je pokażę z bliska, chociaż nie wiem, czy mi się uda. Tak. No chcę zobaczyć właśnie. O. O. Tak to wygląda. Kotwiczka z rufy oczywiście. Noc w mysiej dziurze ubiegła nam spokojnie, bezpiecznie, ale pod znakiem burz i ulewnych deszczy. A o poranku, gdzieś 7 rano, nadeszła spodziewana zmiana kierunku wiatru. Troszkę nas no, przekręciło w stosunku do skały, obróciło, ale kotwica trzyma, wiatr generalnie od dziobu, więc nic niebezpiecznego się nie zdarzyło. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Wiele jachtów, to znaczy w zasadzie kilka widzieliśmy, bo wiele to pewnie się schowało, ale tutaj nie ma miejsca na wiele. Wybrało tę cieśninę, zatoczkę na miejsce swojego cumowania, właśnie schronienia przed silnym wiatrem. A nawet dzisiaj właśnie rano, po tym jak wiatr nagle się odwrócił o jakieś 90 stopni, widać było <clears throat> wchodzący jacht z postawioną drabinką i skiperem w piżamie. Widać gdzieś nie przewidział, nie dosłyszał, że ma być zmiana kierunku wiatru i gdzieś go docisnęło do skały, musiał szukać innego miejsca schronienia. Tak wygląda nasza wysepka, na której stoimy. A tam gdzieś właśnie między drzewkami, między gałęziami, a gdzieś to powinno być widać, jeszcze jakiś jacht. Biała kropeczka.
Jak widać, cieśnina, w której się schroniliśmy, jest miejscem schronienia nie tylko dla nas. Ten jacht przypłynął wieczorem w dosyć silnych już porywach wiatru. Silnych na zewnątrz, tutaj było bardzo spokojnie. I szykuje się do wyjścia. A my popłyniemy, przypłynęliśmy sobie stamtąd. Popłyniemy w tym kierunku, wyjdziemy drugą stroną w kierunku wschodnim. Tam za lasem, trudno mi jest tam dojść, więc nie będę tego pokazywał. Jest pomost z bojkami. Zarówno ten pomost, jak i to miejsce, w którym my stoimy, czyli przy tych hakach, które pokazywałem wcześniej, są na mapach, w atlasach żeglarskich zaznaczone jako visiting berth, czyli no, nazwijmy to nabrzeże czy keja dla wizytujących. Choć oczywiście w naszym przypadku trudno mówić o jakiejś specjalnej kei. No dobrze, w takim razie pozdrawiamy Was serdecznie. Niedzielny poranek z tak pięknego miejsca. Jedziemy dalej na wschód w kierunku Helsinek i mamy nadzieję, że się niedługo znowu spotkamy. Trzymajcie się.